Trening jest tylko jedną ze składowych, które przyczyniają się do wyniku, jaki sportowiec osiąga na zawodach. Poza tym treningiem tych różnych ważnych rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, jest naprawdę dużo. Najważniejsza we wszystkim jest oczywiście regeneracja. Nieważne jak ciężko będziemy trenować, jeżeli nie damy organizmowi odpowiednio dużo czasu na to, żeby zregenerował się pomiędzy tymi jednostkami treningowymi, to najnormalniej w świecie doprowadzimy się do przetrenowania, wyczerpania i na zawodach z całą pewnością nie osiągniemy najlepszych rezultatów, więc odpowiednie planowanie treningu przeplatanego przerwami wypoczynkowymi jest niesamowicie ważne. Najlepszym sposobem na regenerację pomiędzy jednostkami treningowymi jest absolutnie sen. W moim przypadku jest to osiem dziewięć godzin plus drzemka popołudniowa pomiędzy pierwszą a drugą jednostką treningową. To jest dla mnie absolutne minimum, co poza snem wpływa na regenerację. Oczywiście paliwo, które dostarczamy organizmowi. Wydawałoby się, że przy dużych obciążeniach treningowych można jeść wszystko, bo i tak wszystko się spali, natomiast absolutnie tak nie jest, zwłaszcza w przypadku kobiet. Panowie trochę lepiej sobie radzą z wagą. Bardzo ważne jest, żeby zachować taki odpowiedni poziom dostarczanych kalorii, żeby cały czas mieć bardzo dużo energii na trening, czyli ważne są węglowodany, ważne są białka. Mając na myśli węglowodany, mam na myśli głównie ryż, makaron, ziemniaki z niedużą ilością oliwy z oliwek bądź innego tłuszczu, sosu. Różne białko pochodzenia roślinnego. W tej chwili jest duży trend na weganizm, natomiast ja jestem absolutnie zwolenniczką tego, żeby też włączać do diety e, mięso, jajka i do tego oczywiście cała masa e, warzyw i owoców, które są najlepszym źródłem cennych e, witamin i minerałów. Oczywiście im więcej treningu, tym na drobne grzeszki można sobie pozwolić częściej. Czasem, jeżeli naprawdę mam ochotę na kawałek ciasta czy e, lody na przykład po wyścigu, to sprawia, że mam dużo lepszy taki komfort psychiczny i nie czuję, żebym się bardzo, bardzo tą dietą katowała. Inne elementy regeneracyjne to są na przykład kąpiele zimne, czyli tak zwany ice bath. Stosuję bardzo często, ale pod warunkiem, że jest ciepło. Jeżeli zmarznę na treningu, to wtedy wskakuję jak najszybciej pod ciepły prysznic, aby nie przeziębić się, bo ten moment po treningu jest takim najbardziej kluczowym, kiedy właśnie można złapać nie, niechcianą infekcję. Oprócz e, prawidłowego jedzenia, e, zdrowego jedzenia, jeszcze ważniejsze jest dobre nawodnienie organizmu, zwłaszcza jeżeli ścigamy się w wysokich temperaturach. Wówczas bardzo szybko można doprowadzić organizm do odwodnienia, a to e, skutkuje natychmiastowym e, spadkiem sił.